Spróbuj proszę wykonać dodawanie dwóch takich liczb. 986 przecinek 506 dodać 203 przecinek 9077 dziesięciotysięcznych.
Dobrze, to żeby to dodać, to ja sobie to zapiszę inaczej. Zapiszę to w ten sposób.
Oczywiście.
986,506 dodać 203 i przecinek dokładnie pod poprzednim przecinkiem.
Bardzo dobrze.
9077, żeby ten system pozycyjny był dobrze zachowany.
I jeszcze plus prosiłabym na przodzie.
Słusznie. Ja tylko chciałam pokazać, że tutaj wszystko jest w odpowiednich pionach narysowane i w związku z tym się nie pomylę dodawając.
Tak jest.
Czyli dodaję 7, 6 i 7, 12, 13 i 1 dalej. Tu mamy 2 zera i 1 to 1, 9, 14, 1 dalej, ale tu stawiam sobie przecinek.
Tak, i ta jedynka przechodzi.
I ta jedynka przechodzi do rzędu jedności. Tu mamy 9 i 1 to jest 10, czyli wpisuję 0 i 1 dalej, to mamy 9 i tu mamy 11. I teraz powiedz mi, czy to dobrze.
No znakomicie. Bardzo dobrze, świetnie opanowałaś dodawanie liczb z częścią ułamkową.
No dobrze, to jak już umiem dodawać i odejmować, to powiedz mi, jak to jest z dzieleniem i mnożeniem.
No podaj jakiś przykład.
No na przykład weźmy sobie takie mnożenie 34,6 razy 19,73.
No więc to jest bardzo proste mnożenie. Zobacz, że 34,6 to jest 346 dziesiątych. W ułamku 34,6 równa się 346 dziesiątych. A 19,73 to jest 1973 przez 100. To teraz jak wymnożysz przez siebie te dwie liczby, może napisz obok albo pod spodem. 346 dziesiątych Razy 1973 setne, to zgodnie z mnożeniem ułamków równa się duża kreska ułamkowa. W mianowniku jest 10 razy 100, a w liczniku jest 346 razy 1973. Czyli w mianowniku jest 1000, a w liczniku jest 346
6, przepraszam, to jest 6.
razy 1973. Czyli innymi słowy, jeżeli masz takie liczby, jak na początku napisałaś, jak mi podałaś przykład, to wystarczy pomnożyć je jak liczby całkowite i odpowiednio ustawić przecinek. Dlatego, że wynik będzie po prostu dzielony przez 1000. Czyli trzeba będzie podzielić tę liczbę przez 1000. Przez 1000.
Czyli tak naprawdę muszę tylko to pomnożyć.
Tak jest, musisz to pomnożyć. W mnożeniu zawsze wygodniej jest większą liczbę ustawić pierwszą, a pod spodem mniejszą liczbę. Czyli weźmy, mnożenie jest przemienne. 1973 i pod spodem 346. No i mnożymy szybciutko. 6 razy 3, 18. Potem mamy 42 i 1, czyli 3. Potem jest 8 i 11. I pod spodem mnożymy przez 4 razy 3, 12. 2, 1 w pamięci, 9 chyba. 4 razy 7, 28 i 1, 29. 9, potem będzie 8 i 7. I jeszcze 1. Mnożymy przez 3, więc jest 3 razy 3, 9, 3 razy 7, 21, 3 razy 9, 27 i 2, 29, 3 razy 1, 3 i 2, 5. I jak to się wszystko doda, to dostajemy 8, 5, 6, 2, 8 i 6.
Ale jeszcze trzeba ten przecinek, czyli
No właśnie, gdzie teraz przestawić przecinek? No ale ponieważ ta liczba jest dzielona przez 1000, no to bardzo łatwo.
no, przesuwamy o 3 miejsca, czyli przesuwamy raz, 2, 3 i tu przecinek.
Dlaczego?
Nie, za dużo.
Za dużo. Przez 1000, nie przez 10 tysięcy.
Za dużo. To zmienię kolor.
I to jest raz, dwa, trzy. Tu będzie przecinek.
Tak, to tylko wyrzuć tamten.
To ja teraz to skreślam i poprawiam. 6, 8, 2, przecinek 658 dziesięciotysięcznych.
Tak, zawsze dobrze się zastanowić, czy zgadza się rząd wielkości. Na nasz przykład można powiedzieć, że to jest prawie 2000, przepraszam bardzo, nie 2000, 19,73, prawie 20 razy prawie 35. Czyli wynik musi być około 700.
Nie 700.
No tak. No zobacz, ile dostałaś.
A ile nam wyszło? A, rzeczywiście. No to jesteśmy blisko.
Rząd wielkości się zgadza. Rząd wielkości jest tutaj, w ten sposób możemy sobie szybciutko sprawdzić. No weź taki teraz prosty przykład. 1,02 razy 2,5. Czyli to jest równe 102 razy 25 razy 25 od razu. I kreska ułamkowa, a pod kreską jest po prostu 1000. Bo pierwsza liczba jest dzielona przez 100, a druga dzielona przez 10. No to trzeba by to wziąć i wymnożyć.
To mamy tu 0, bo to jest 10, 1 dalej, 5, 6.
Nie, nie, nie. 5 razy 0 to jest 0, więc tu jest po prostu 1.
Aha, słusznie.
Nie, nie, nie. 5 razy 2. 5 razy 2 to jest 10, 1 zostaje dalej, czyli
Za dużo mi się w pamięci pomieszało. Jeszcze raz. 0, 1 dalej, 0 plus i to 1 i 5 i 2, 4, 0 i 2.
1. Dobrze?
I mamy 0, 5, 5, 2. I teraz jeszcze przecinek. Raz, dwa, trzy.
Tak jest. No i wystarczy jeszcze dla sprawdzenia. Widzimy, że to jest 1 razy, około 1 razy 2,5. No to wynik musi być około 2,5. I tak nam wyszło.
Rzeczywiście. Świetnie.
Czyli to mnożenie jest bardzo proste, że mnożymy tak, jakbyśmy mnożyli liczby całkowite i ustawiamy przecinek w zależności od tego, przez co cały iloczyn jest mnożony, dzielony. Czyli jak chcemy patrzeć na to bardzo mechanicznie, to patrzymy, ile jest cyfr po przecinku w jednej i w drugiej liczbie. Tu jest jedna cyfra, tu są dwie cyfry, czyli musimy o 3 miejsca przesunąć.
Czyli to, co tu,
Czyli przesuwamy o sumę miejsc, które są po przecinku. To jest cała tajemnica mnożenia.
Bardzo to jest sprytne.